Cześć, witam serdecznie. Szewska Kawka, 5 maja, po weekendzie majowym, wszyscy wypoczęci. Tak więc zapraszam na przegląd napraw. Oczywiście na początek chciałem podziękować wszystkim kawkowiczom, to dzięki waszym kawkom jestem w stanie tu nagrywać te przeglądy napraw, pokazywać bieżące naprawy, które mam do zrobienia, a nawet te, które wykonałem. Tak więc wielkie dzięki i zaczynamy. A dzisiaj będzie co pokazywać. Na początek chcę Wam pokazać tutaj o linia Prady i był taki remoncik. Więc co było zrobione? Była tutaj wymieniona gumka na tym elemencie. Były gumeczki wymienione tutaj. Zrobione zelówki i fleki premium. Tutaj dobrałem Vibram, ponieważ jest dosyć sztywny, a czubki były zużyte, więc musi ciutkę wystawać poza linię, o, żeby zabezpieczył nam lakierek. I zelóweczki, słuchajcie, bardzo ładnie się tu prezentują. Wcięte tutaj prawie że do zera na gładko, więc myślę, że będzie klientka zadowolona. I nie uwierzycie, ale ja te lakierki wyczyściłem pianką do czyszczenia i szczotką soft. Ładnie zanieczyszczenia zeszły. Następnie dałem ten płyn taki, żeby połysk i poślizg nadać, żeby już tutaj się zabrudzenia nie czepiały tych butów, że tak powiem. I efekt jest fajny, więc pianka jest bardzo uniwersalna, więc nawet przy takich drogich butach nie ma się co obawiać, tylko trzeba odpowiednią szczotkę dobrać. Oczywiście to wszystko jest dostępne na moim sklepie internetowym Szewc Damian. Na dostawę szczotek się spodziewam w tym tygodniu, więc też będą te szczotki znowu dostępne. Nie wiem, czy tam jeszcze jedna została, czy już się wysprzedało. Muszę zerknąć na komputerze, sprawdzić, ale chyba już nic nie ma z tych miękkich szczotek, więc w tym tygodniu będzie dostawa. I teraz kolejne buty. Tutaj od klienta, który do mnie wysłał. O, tak oto są tutaj podeszwy naprawione. Jest to włoski materiał grubości 6 mm. Jeszcze tutaj coś podobnego by było z Vibrama, ale jest trochę cieńszy. Struktura, no akurat niby by też pasował.
No tak na styk, bo Vibram ma tutaj bardzo, bardzo wąskie jednak te przody, a niestety następny rozmiar, który był dostępny z podeszw, to już był taki 45-47, był bardzo duży. Odstępy między bieżnikami były większe i to by fajnie się tutaj nie sprawdzało. Ale tutaj ta guma do tych chyba podejściówki, tak, czy nie odróżnią zbytnio tych butów, ale myślę, że będzie ok, że będzie w porządku. Tu trzeba było trochę zeszlifować tej gumy minimalnie starej. Zawsze się jakiś tam ułamek milimetra odbierze, więc myślę, że tu nie będzie problem, że jest minimalnie grubsza, milimetr ta guma, że będzie wszystko w porządku. Natomiast tutaj <clears throat> też włoska guma, też włoski słik, tylko troszeczkę cieńszy, ale dlatego, żeby się tutaj uformował. <clears throat> Przepraszam, ale mam chrypkę. Wczoraj intensywnie jeszcze na rowerze zrobiłem prawie 30 km pod wieczór, bo tak się złożyło, że byłem na meczu koszykówki i to byłem na meczu Tauron Gliwice z Treflem Sopot, czyli z mistrzami, tak, Polski. I to był pierwszy mecz koszykówki, dlatego że córka dopingowała z drużyną Mażoretek z Piekar Śląskich. I tak miałem okazję być na meczu koszykówki i powiem wam, tak sobie czytałem o tym, mówię, a 4 tercje po 10 minut to szybko to zleci, no ale się okazało, że 10 minut w meczu koszykówki trwa 25 minut albo i dłużej, a ostatnie 9 sekund trwało naprawdę parę minut tego meczu, więc to było nowe doświadczenie i bardzo, bardzo pozytywne, bardzo, bardzo fajnie się oglądało, nawet oczywiście człowiek po jakichś tam paru minutach już się pomału wczuwał i zaczął dopingować drużynę, na której obiekt przyjechał, czyli naszą ze Śląska, tutaj Tauron Gliwice, więc i powiem tak, że wygraliśmy z Treflem Sopot, więc mecz był pod względem sportowym, emocji i takich, no, że to fajnie, fajnie się na to patrzało. No i jeszcze, że nasza drużyna wygrała tutaj ze Śląska, więc to był drugi aspekt. Później przyjechaliśmy do domu po tych 5 godzinach tam na tej Tauron, na tej arenie Gliwice, więc postanowiłem, że pójdę sobie na rower i no i tak zrobiłem prawie 30 km w szybkim tempie, a dzisiaj czuję, że jakaś chrypka mnie dopadła i tutaj mam problemy z nagraniem szewskiej kawki, już trzecie podejście, bo Mam nadzieję, że to się uda. Ale co tutaj do tych butów? I znowu taki sam przypadek, te mniejsze spody, podeszwy z tego Vibrama na styk, a następny rozmiar 47, więc tutaj trochę bez sensu. Polska jest zacofana pod względem dostępności niektórych produktów fajnych, a do tego musi być niestety podeszwa, która się ładnie dopasuje. Tutaj nie można w takich butach robić dużej ingerencji, czyli trzeba zebrać tyle, ile trzeba, minimalną wartość tutaj gumy. Jeżeli są jakieś ubytki, to trzeba uzupełnić, wyrównać i ta guma musi być właśnie taka elastyczna, żeby się ładnie dopasowała. No tutaj mam nadzieję, że kiedyś się jeszcze pojawią pozostałe rozmiary i większy dostęp będzie do tych tutaj spodów Vibram, a jak nie, to sobie postaram się coś tam pościągać samemu, jeśli oczywiście będą tylko chętni na takie naprawy. Ale myślę, że tutaj i ten film, jak robię te tutaj La Sportive, jeżeli chcecie zobaczyć taki skrócony okres, <laughs> taki skrócony czas tej naprawy, ale cały proces, to zobaczcie moją ostatnią rolkę, którą zrobiłem na tej rolce. Zapraszam na swój profil, tam jest właśnie pokazane mniej więcej, jak to wygląda ten proces. Myślę, że podeszwy są fajne. Swiggy to jest też włoski produkt, tak samo jak Vibram i też z tego, co zauważyłem przez lata, jest bardzo wytrzymały i ma dobrą przyczepność. Tutaj też jest Swig. Co tutaj? A, tutaj co będę robił? Aha, tutaj mam tak, zelówki. Dwa razy zelówki i tutaj właśnie też będą zelówki Vibram. Tutaj klient przyjeżdża od lat, przywozi od żony tutaj buciki i te zelówki Vibram się właśnie tutaj dobrze, dobrze sprawdzają, więc jest to sprawdzony produkt, dlatego mam tu to odłożone i będę robił dzisiaj te zelóweczki kolejne. A tutaj bałagan, polskie buty, balagan, nie wiem, czy to się przez E, człowiek chce przez E przeczytać, ale pisze balagan. Myślę, że będzie tak i tak dobrze. Tutaj były paski skrócone, ponieważ klientka ma nogę węższą tutaj jedną i symetrycznie z jednej strony i z drugiej strony był skrócony pasek podklejony, no i teraz już to fajnie ten klej trzyma, więc będzie można to przeszyć. Słuchajcie, to na tyle. To na tyle. Taki rozruch po dłuższym weekendzie, chociaż w piątek pracowałem i w piątek udało mi się dokończyć te projekty. Bardzo czasochłonne. Byłem z siebie bardzo zadowolony, że udało mi się to dokończyć, bo miałem już wcześniej przygotowane, tak samo jak tutaj mam też jeszcze na wymianę gumek przygotowane, tylko czekałem na spody, na spody, które będą pasowały, więc dużo, dużo rzeczy udało mi się w ten piątek zrobić.
Natomiast już nie mam nic do pokazania. Tak się dzisiaj, słuchajcie, po takiej dłuższej przerwie język też się trochę plącze, człowiek za bardzo wypoczęty, trzeba się brać do roboty. Poniedziałek, czas zacząć. Życzę Wam miłego dnia, owocnego i uśmiechniętego. Trzymajcie się, cześć!